Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Galaktyka Pomerania realizowanym przez Telewizję Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. Nazywam się Ewa Grodzka i będę miała przyjemność dzisiejszy program poprowadzić. Będziemy rozmawiać o innowacyjności, o programowaniu w wydaniu żeńskim, będą też nowości kinowe, porozmawiamy o odżywianiu, co w okresie świątecznym jest bardzo przydatne, ale też od świąt dzisiaj rozpoczniemy. Moim pierwszym gościem jest ksiądz Sławomir Zyga z Kurii Biskupiej. Witam serdecznie.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich.
Najważniejsze, najstarsze święto chrześcijańskie, Wielkanoc. Skąd ta tradycja, z czym to się wiąże, od kiedy zaczynamy świętować i kiedy kończymy?
Dużo tematów naraz, spróbujmy tak po kolei. Rzeczywiście najstarsze. Świętowanie pamiątki zmartwychwstania Chrystusa to z jednej strony jest każda niedziela i ona zawsze w tradycji chrześcijańskiej od tych pierwszych wspólnot z czasów apostolskich zakładanych przez apostołów, właśnie to taka, każda niedziela to była małą Wielkanocą. I od tego wzięło się w ogóle świętowanie Wielkanocy jako pierwszego święta, najważniejszego święta. My się czasami tak spieramy i mówimy o wyższości świąt Wielkiej Nocy nad świętami Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie jest bardzo sentymentalne takie. To chwyta za serce, bo to jest wprowadzenie ciepła w taki zimny krajobraz zimy. Natomiast najważniejszym świętem chrześcijaństwa i tym pierwszym jest właśnie Wielkanoc. Wspomnienie dzieła zbawczego. Chrystus, dziś mamy Wielki Piątek, umiera na krzyżu i później zmartwychwstaje w niedzielny poranek. Pierwsza wspólnota chrześcijańska widzi, że grób jest pusty. Czyli samych korzeni chrześcijaństwa dotykamy właśnie świętując Wielkanoc.
No właśnie tak się wydaje, że Boże Narodzenie, bo to jest zawsze taka olbrzymia feta i dla chrześcijan i ogólnie w tradycji polskiej, a jednak to święto Wielkiej Nocy jest bardzo ważnym dla nas świętem, szczególnie dla chrześcijan, bo to jest nasze odkupienie, nie wiem, czy dobrze tak mogę to określić.
Zbawienie, odkupienie, bardzo dobrze.
Zbawienie, dokładnie.
I można by powiedzieć, że taka liturgiczna feta, jak pani użyła tego słowa, to jest właśnie przy świętowaniu Wielkanocy. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę całe to misterium, czyli tajemnicę zbawienia świętujemy 3 dni.
Bo zaczynamy już od Wielkiego Czwartku, od wieczora, od mszy świętej Wieczerzy Pańskiej, pamiątki ustanowienia Eucharystii i kapłaństwa. Później mamy Wielki Piątek, dzisiejszy dzień, gdzie ciekawy dzień, bo to jest w Kościele katolickim jedyny dzień, gdzie nie sprawuje się mszy świętej. Ta ostatnia, która była w Wielki Czwartek wieczorem, ona kończy się i przeniesieniem Najświętszego Sakramentu do ciemnicy i wchodzimy w obszar męki, więc nie ma mszy świętej. Jest liturgia męki pańskiej, ale mszy świętej nie ma. I dopiero wieczorem w sobotę piękna Wigilia Paschalna, najbardziej rozbudowana w całym roku liturgia, zaczynająca się od wspaniałego znaku poświęcenia ognia. Najczęściej jest to ognisko na zewnątrz kościoła i do tego ciemnego kościoła już po zachodzie słońca wprowadza się olbrzymią świecę, paschał, symbol zmartwychwstania Chrystusa, który rozświetla tą ciemność. Przepiękna symbolika. Naprawdę trzeba to w życiu chociaż raz przeżyć, a taką zachęcam do tego, żeby do Katedry Szczecińskiej na 21 w sobotę jutro się udać, bo ta piękna liturgia pod przewodnictwem arcybiskupa właśnie wtedy się zacznie.
To jest już ta msza rezurekcyjna? Czy to nie?
Nie, nie, to jeszcze nie, jeszcze nie.
To jest dopiero w niedzielę.
Mamy to nocne obchodzenie, wigilia, czuwanie, nocne czuwanie. My nie wiemy, w którym momencie nocy z soboty na niedzielę Chrystus zmartwychwstał. I pierwsi chrześcijanie czuwali całą noc. Stąd jest ta właśnie piękna liturgia, która przypomina w czytaniach mszalnych całą historię zbawienia. Można piękne teksty rzeczywiście usłyszeć. Ona jest rzeczywiście długa, piękna, rozbudowana. Stary zwyczaj chrześcijański mówi o tym, że właśnie wtedy należało chrzcić dorosłych. I również w Bazylice Katedralnej będzie chrzest kilku dorosłych również w tym roku. Biskup będzie ich chrzcił. I to się wszystko kończy, jeśli zaczniemy to o 21, to rzeczywiście koło północy, już taką procesją Zmartwychwstania Pańskiego. Ale jak pani tutaj wspomniała o tej mszy rezurekcyjnej, my mamy rzeczywiście w Polsce takie zetknięcie się dwóch tradycji, właśnie tego świętowania liturgii nocnej, bardzo starochrześcijański zwyczaj, i tego odnalezienia pustego grobu. I ta msza święta ranna, która jest rezurekcyjna o godzinie 6 rano, to jest właśnie pamiątka tego momentu, kiedy niewiasty przychodzą do grobu i widzą, że jest pusty. Czyli no, oznajmiają właśnie to wydarzenie, widzą anioła i już oznajmiają apostołom, że Chrystus zmartwychwstał. A więc mamy z jednej strony nocne czuwanie, a z drugiej strony radość poranka, że rzeczywiście, faktycznie zmartwychwstał.
Samo słowo rezurekcja to jest zmartwychwstanie w tłumaczeniu, więc
Tak, rezurekcja, tak, to właśnie stąd, zmartwychwstanie.
Przejdźmy może, bo już tak doszliśmy do końca takich tych ważnych obchodów tego święta, ale mamy jutro sobotę, poświęcenie pokarmów. To jest też bardzo ciekawa tradycja.
A to jest rzeczywiście piękna tradycja i ona wcale nie jest w Kościele powszechna. Tak jak mówiliśmy o liturgii Wielkiego Czwartku, o Wielkiego Piątku, o Wigilii Paschalnej, to jest w całym Kościele, we wszystkich krajach, wszystkich kontynentach, we wszystkich językach. To jest piękna ta powszechność. Natomiast ten zwyczaj uświęcenia pokarmów na stół wielkanocny jest takim zwyczajem, no może nie do końca tylko i wyłącznie polskim, bo też południowe landy niemieckie, czy Austria albo Słowenia też ma ten zwyczaj. Natomiast wszystkich zachęcam do tego, żeby jak jutro będą nieśli ten koszyczek ze święconką, żeby posłuchali tej modlitwy poświęcenia, bo ta modlitwa poświęcenia to jest triduum paschalne, te wszystkie 3 dni w pewnej takiej pigułce. Zaczyna się, modlitwa mówi o poświęceniu chleba. Na pamiątkę czego? Właśnie ustanowienia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej. Tego chleba, który daje życie wieczne, a więc mamy Wielki Czwartek. Mówi się o poświęceniu mięsa i to na pamiątkę baranka paschalnego, czyli ta ofiara Starego Testamentu, baranek paschalny, jego krew ochroniła Izraelitów w Egipcie przed tą ostatnią, najstraszniejszą plagą, przed śmiercią. Tutaj tą ofiarą jest Chrystus na krzyżu. On jest obrazem baranka paschalnego, czyli mamy Wielki Piątek. I w końcu mamy specjalną formułę na poświęcenie tych jajek, które w formie pięknych pisanek przynosimy, zdobiąc je, bo to jest symbol nowego życia. Czyli mamy Wigilię Paschalną i zmartwychwstanie. Czyli w tym koszyczku, w tej jednej modlitwie, w tej krótkiej chwili mamy w pigułce, w kompendium całe Triduum Paschalne. Naprawdę zachęcam, żeby tej modlitwy bardzo uważnie posłuchać, bo to przejdziemy od chleba Wielkiego Czwartku, od ofiary baranka Wielki Piątek do tego nowego życia, którym symbolem jest właśnie jajko. I to wszystko mamy w tym koszyku zanieść, no, żeby się tym radować we wspólnocie najbliższych właśnie podczas wielkanocnego śniadania.
Czyli starajmy nie traktować się tego jako schematu, że trzeba udekorować, zrobić piękny koszyk z chlebem, z jajkiem, z mięsem, z ciastem, wrzucić kiełbasę, pójść poświęcić i wrócić do domu, tylko faktycznie starać się uczestniczyć, bo jeżeli już świętujemy, to warto chyba wiedzieć dlaczego i w jakim celu to robimy.
Warto wiedzieć dlaczego i warto też być świadomym, że to są naprawdę wielowiekowe zwyczaje. My mamy, jeśli chodzi o świętowanie Wielkanocy, to my mamy źródła sięgające IV, V wieku, VII wieku. To są wszystko bardzo stare w chrześcijaństwie i w Kościele zwyczaje. Więc to nie są jakieś nowe pomysły. Te tradycje, te obrazy sięgają, no po prostu dotykamy czasów naprawdę pierwszych wspólnot chrześcijańskich.
Jeszcze mam takie pytanie, bo święta Wielkanocy są też dosyć specyficznym świętem, dlatego że o ile Boże Narodzenie zawsze wiemy, że Wigilię mamy 24 grudnia, że Boże Narodzenie 25, a Wielkanoc jest to święto ruchome.
No, jedyne niepowtarzalne to musi być ciekawe. Więc i to jest też bardzo stary zwyczaj. To na pierwszym soborze, my to mieliśmy już Sobór Watykański II, tych soborów w Kościele w historii było wiele, ale na pierwszym w ogóle w historii Soborze Powszechnym w Nicei w 325 roku, nie 1300, tylko w 325 roku.
Tylko 300.
Jesteśmy w IV wieku, właśnie zastanawiano się, jak świętować Wielkanoc, żeby wszyscy ją mogli świętować w jednym czasie. Wtedy niepodzielone chrześcijaństwo. I wówczas ustalono, że to będzie niedziela po pierwszej wiosennej pełni księżyca. A więc można by powiedzieć, że na tamte czasy w każdym rejonie świata astronom mógł sobie to wyliczyć, aczkolwiek wyliczał to zawsze kościół w Aleksandrii, to jest Egipt. I ten kościół w Aleksandrii miał obowiązek wysłać wszystkim tą datę, kiedy to będzie. I tą datę ogłaszano w uroczystość Trzech Króli. Wtedy, w objawienie pańskie, na początku roku ogłaszano, kiedy będzie Wielkanoc i w związku z tym, kiedy będą inne święta związane z Wielkanocą, zwłaszcza zesłanie Ducha Świętego, czyli 50 dni później. I my ogłaszamy również Boże Ciało, które jest też związane z tym właśnie odstępem od Wielkanocy, również uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. One są wszystko związane z tą datą. Także proszę zobaczyć, stary zwyczaj z IV wieku. Pierwszy sobór to ustalił. My dotykamy naprawdę najstarszych tradycji.
Cudowne, piękne, że to przetrwało, aczkolwiek się zastanawiam, czy nie było nigdy zakusów ku temu, aby to święto jednak ustanowić w jednym okresie. Nie było takich prób?
To znaczy, no, zastanawiano się nad pewną użytecznością tego terminu, natomiast no, wydaje się, że w dzisiejszych czasach, kiedy no, komunikacja jest tak powszechna, wszyscy mamy najrozmaitsze tablety, smartfony, internety, no to nie jest problem, żebyśmy odpowiednio wcześniej, te kalendarze sobie wcześniej wyliczają już, kiedy to będzie. To nie jest żaden dla nas dzisiaj problem, żeby wyliczyć kilka lat do przodu, kiedy wypadnie Wielkanoc. Kiedyś to rzeczywiście był problem i wtedy mimo wszystko podjęto ten trud. No dzisiaj to byłaby taka, chyba nawet taka trochę niezrozumiana nawet łatwizna.
Dokładnie, szkoda, bo to przepiękna tradycja, więc myślę, że nie ma sensu zmieniać.
Tak, i jeśli coś ma prawie 2000 lat, no to rzeczywiście należy to kontynuować, będąc świadomym, że nie wzięliśmy się z wczoraj, tylko jesteśmy kontynuacją pięknej chrześcijańskiej cywilizacji.
Wspomniał ksiądz też o świętach, które są związane z Wielkanocą, bo tak naprawdę okres wielkanocny, nam się wydaje, że mamy poniedziałek wielkanocny, lany poniedziałek, wtorek idziemy do pracy i to jest jakby koniec. Ten okres wielkanocny trwa o wiele dłużej.
Ten okres wielkanocny kończy się zesłaniem Ducha Świętego, tak zwaną Pięćdziesiątnicę, nie? Jeżeli ta niedziela wielkanocna uznamy to za pierwszy dzień, to jeszcze następne 49, czyli mamy kolejne niedziele, prawie właściwie 2 miesiące i dopiero mamy to zakończenie uroczystością zesłania Ducha Świętego. I to też jest pamiątka tego zesłania Ducha Świętego na apostołów. Chrystus już zmartwychwstały, wcześniej wstępuje do nieba i zostawia Kościołowi Ducha Świętego, żeby teraz On prowadził to dzieło przez historię. I wtedy dopiero kończy się okres wielkanocny. Także takie było kiedyś przykazanie, że przynajmniej raz w roku spowiadać się, znaczy ono dalej jest, może tak, <laughs> przynajmniej raz w roku spowiadać się, a w czasie wielkanocnym Komunię Świętą przyjmować, to warto wiedzieć, że ten okres właśnie tej wielkanocnej spowiedzi i komunii kończy się zesłaniem Ducha Świętego, czyli 7 tygodni po Wielkanocy tak naprawdę.
Czyli tak naprawdę zachęcamy do uczestniczenia i w świętach w pełnym wymiarze, czyli z próbą zrozumienia tego święta, a nie tylko odwiedzeniem kościoła, pójściem poświęcenia święconki, ale faktycznie starać się wysłuchać, co się dzieje, jak to wygląda, tak?
No jak mówię, bardzo zachęcam do tego, żeby rzeczywiście ten wieczór sobotni, no bo przecież następna niedziela jest wolna, poświęcić przynajmniej raz w życiu, zobaczyć tą piękną liturgię w katedrze, chociaż ona też w wielu parafiach też jest wieczorem, o 21 w katedrze, taką piękną, pełną. Ona potrwa do północy, więc od razu mówię, ale ona jest bardzo ciekawa, zaczynając się od tego właśnie poświęcenia ognia, wprowadzenia światła do ciemnego kościoła, chrzest dorosłych, więc to jest wszystko ciekawe. Dużo czytań, różnych czytań mszalnych, piękne chóry, piękna oprawa jest zawsze tej uroczystości. A jeśli idziemy w sobotę rano z tym koszyczkiem ze święconką, w którym, jak mówię, powinien być chleb, jakaś wędlina i jajko, to posłuchajmy tej modlitwy, która odnosi się do każdej z tych trzech potraw, bo tu mamy Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wigilię Paschalną w pigułce.
Musimy kończyć. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był ksiądz Sławomir Zyga. A ja zapraszam teraz na króciutką przerwę, po niej serwis informacyjny i widzimy się w drugiej części programu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i błogosławionych świąt.
Bóg zapłać.
A spróbuj.